Witam w kolejnym odcinku przewodnika po programie Mendeley. Tym razem pokażę Państwu, jak wprowadzać przypisy oraz bibliografię z pomocą wtyczki dla programu Microsoft Word. Wtyczka dla OpenOffice'a działa w ten sam sposób. Najpierw trzeba zainstalować wtyczkę, klikając zakładkę Narzędzia i wybierając odpowiednie pole. Gdy pojawi się okno informujące o udanej instalacji, wystarczy kliknąć OK oraz włączyć program Word. Następnie na pasku zadań należy wybrać Dodatki, gdzie pojawi się zainstalowany pasek narzędzi programu Mendeley. Aby dodać przypis, wystarczy ustawić kursor w miejscu, gdzie ma się on pojawić oraz nacisnąć na pasku narzędzi Insert Citation. W wyświetlonym oknie można wyszukać potrzebny artykuł w bibliotece Mendeleya, wpisując nazwisko autora, tytuł lub rok publikacji. Po znalezieniu odpowiedniej pozycji należy ją zaznaczyć. Można do tego samego przypisu dodać jeszcze więcej pozycji lub kliknąć OK. Drugim sposobem jest wyszukiwanie danych bibliograficznych bezpośrednio w bibliotece Mendeleya. W tym celu należy kliknąć przycisk Go to Mendeley, wybrać z listy potrzebny plik i kliknąć ikonę Sync Citation to Word Processor. Dodatkowo można przeszukiwać także pliki znajdujące się w poszczególnych grupach, wybierając odpowiednie pole w tej zakładce. Po zakończeniu pisania i dodawania przypisów czas sporządzić bibliografię. Wystarczy umieścić kursor w ustalonym miejscu i na pasku narzędzi kliknąć Insert Bibliography. Mendeley automatycznie sporządzi bibliografię na podstawie wszystkich zamieszczonych w dokumencie przypisów. Aby zmienić styl cytowania, należy zaznaczyć całą bibliografię i wybrać z menu paska narzędzi odpowiadający styl. Mendeley dokona automatycznej korekty w dokumencie.